Dzisiaj słyszymy Ewangelię według świętego Marka. I w tej Ewangelii widzimy scenę, kiedy Jezus uzdrawia córkę Jaira, ale też uzdrawia pewną kobietę cierpiącą na krwotok. Może uzdrawia, ona się go dotyka. Myślę, że jest to jedna z takich piękniejszych scen ewangelicznych, bardzo takich obrazowych. Ta scena, kiedy ta kobieta właśnie gdzieś w tym tłumie przepycha się, żeby jest w niej ta piękna wiara, żeby choć dotknąć frędzli płaszcza Jezusa. Nie, ta scena, ta chęć dotknięcia Jezusa. Myślę, że można w tym widzieć pewną postawę wiary. Nie, my też możemy dotykać Jezusa poprzez naszą wiarę, poprzez miłość do Pana, do, do Jezusa i to, i to pragnienie powinniśmy w sobie pielęgnować i ono jest w wielu ludziach, nawet jeżeli tego nie, nie, nie umieją nazwać, nie umieją zrozumieć. Ta scena opowiada, że ta kobieta szukała lekarzy, że była u wielu lekarzy, ale po wszystkim czuła się jeszcze gorzej. To znaczy, że dzisiaj my też szukamy kogoś, kto uzdrowi nasze życie. Kogoś, kto naszemu życiu nada sens, uczyni je spełnionym, radosnym. Bo ta choroba jej, z niej uchodziła krew. Nie? W Biblii krew to życie. Zresztą w ogóle krew to życie. I upływ krwi to jest uchodzące życie w nas. I dzisiaj żyjemy w takim świecie, gdzie wielu ludzi doświadcza ciemności, depresji, cierpienia, samotności. Czuje, że uchodzi z nich życie i, i szukają tego lekarstwa w wielu rzeczach, używkach, drugim człowieku. I, i ostatecznie nic nas nie nasyca, nic nie czyni naszego życia spełnionym. I, i, i dzisiaj ta kobieta pokazuje, że dotyka Jezusa, nie? Że ostatecznie w tym całym ścisku, w tym tłumie, w tym zamęcie ona, ona chce tego Jezusa dotknąć i doświadcza, doświadcza życia, nie? Doświadcza życia. I dzisiaj temu światu też jest potrzebne to świadectwo, że, że, że w Chrystusie odnajdujemy sens, odnajdujemy pełnię i spełnienie naszego życia. I tego samego doświadczyła córka Jaira, kolejna kobieta, która, która umarła, ale Jezus wskrzesza ją do życia. Mówi: dziewczynko, mówię ci, wstań. W tym wszystkim jest zapowiedź Jego śmierci i zmartwychwstania. On jest tym, który wchodzi w kondycję naszą po to, by pokonać w nas tą śmierć i dać nam życie zmartwychwstałego, to znaczy To znaczy, żeby, że chrześcijanin jest kimś, w, tym, w kim żyje Chrystus zmartwychwstały, kto, kto doświadczył w sobie tego pokonania śmierci, tego, co możemy nazwać taką śmiercią, różne synonimy śmierci, ale, ale to życie przychodzi wtedy, kiedy, kiedy w to życie wchodzi Chrystus i, i przemienia je i wskrzesza do życia. Niech ta Ewangelia dzisiaj będzie dla nas takim zaproszeniem, by w Chrystusie szukać życia, spełnienia, ale też żeby być świadkiem Chrystusa dla innych, którzy tego życia potrzebują.